Witam Was bardzo serdecznie, Shadow z tej strony, a dzisiaj otworzymy sobie znowu blistery, co ciekawe, tym razem z Paradox Rifta, także liczymy, że trafimy na jakieś bardzo, to bardzo grywalne karty, bo już jutro, jak to nagrywam, a dzisiaj, jak to widzicie, ma miejsce Regio w Warszawie, Pokémon Regional Championships, kolejne w Europie, jedno z największych w Europie i jesteśmy dumni, że akurat w Gdańsku ponad tysiąc graczy. Co za tym idzie, jeżeli będzie możliwość, że zajmę, nie wiem, około pięćset dwunaste miejsce, to może nawet dostanę jakieś punkty do Mistrzostw Świata, ale nie żebym liczył, że się na nie dostanę, bo rzadko ostatnio grywam, ale trzymam kciuki za tych, którym idzie jak najlepiej i zbierają właśnie te punkty w Polsce. Jerzyk, Dominik, Maciordan i cała masa innych ludzi, których teraz nie będę wymieniał, bo na szybko sobie o nich nie przypomnę, co jest przykre. Jeszcze Tasiek, o, z twórców to jeszcze Tasiek, myślę, że warto wymienić. Trzymam za was bardzo kciuki. A ja jeszcze tylko przypomnę, że sponsorem tego filmu, jak i całego kanału jest niezawodny sklep internetowy pokemarket kropka p l, dzięki któremu mam właśnie te dwa cudowne trójpaki blistery, z których, jak mówiłem, e, liczę, że wydropimy coś bardzo, ale to bardzo grywalnego, bo tak zdałem sobie sprawę, że brakuje mi na przykład jednego counter catchera do e, talii, także e, zobaczymy, zobaczymy. Blistery jakie są, myślę, że każdy e, widzi, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Jak zawsze są to po prostu trzy paczki kart oraz jedna karta promo. W tym wypadku jest to bardzo, ale to bardzo ładny Arctibax. Nie wiem, czy jest to grywalne. Na ogół te promki z trójpaków to nie jest nic grywalnego, w przeciwieństwie do, nie wiem, jakichś V czy E X boxów. Tam to się trafiają nawet jakieś w miarę, w miarę, w miarę e, grywalne karcioszki. Na pewno ja jestem wielkim fanem tego Cetitana, ale to dlatego, że po prostu lubię Cetitana jako y, Pokemona, tak w zasadzie. Ciekawy atak w ogóle. Flip three coins. This attack does one hundred damage for each heads, czyli potencjalnie ten atak jest w stanie walnąć za trzysta damage'a. Jako one prizer jest to naprawdę potężna ilość, szczerze mówiąc. No i mamy włącznie w tym wypadku sześć boosterów. Ja sobie je przemieszam. Szczerze już nie jestem pewny, który był w której paczuszce, w którym blisterze. No teraz to już totalnie masakra. Totalnie nie wiem.
I co? Myślę, że czas zobaczyć, czy coś się nam ciekawego w ogóle tutaj e, trafi. Dajcie znać, bo zaczęliśmy akcentem Regio, że Regio tuż, tuż, znaczy dzisiaj jak to e, oglądacie, jeżeli oglądacie to w piątek, no generalnie jak jest premiera, e, więc no jestem trochę ciekaw, e, z czym wy na Regio jedziecie. E, mamy Luxurious Cape, to już coś grywalnego, Wiglett, Latios i Zekrom, pierwsza paczuszka bez trafu żadnego. Czym wy jedziecie na Regio? Czy w ogóle jedziecie na Regio? Czy się spotkamy na Regio? Jeżeli się spotkamy na Regio, to piszcie koniecznie w komentarzu. Ja będę bardzo zachwycony, jeżeli uda nam się spotkać na Regio, drodzy widzowie, czy też współtowarzysze pokemonowej przygody, czy też niedoli, zależy jak kto to określi, szczerze mówiąc. Em, bo no tak, Regio to duże przeżycie dla Polaków, mam wrażenie. Ja swoje pierwsze kroki turniejowe zaczynałem właśnie od Regio, tyle że w Warszawie, a nie w Gdańsku. W zeszłym roku nie poszło mi najlepiej, chociaż no jak na pierwszy raz to też chyba nie najgorzej, szczerze mówiąc. Grałem wtedy Lost Zone Giratiną. Tym razem idę Lost Zone Boxem, ale trochę innym i mamy alt arta, tylko sami widzieliście, ta karta była do góry nogami włożona. I jest to bardzo, ale to bardzo ładna, przecudowna wręcz Altaria E X. No ta karta jest cudna. Przyznam, że umknęło mi fakt w ogóle jej istnienia. Nie spełniliśmy celu wyciągnięcia grywalnej karty, ale ta tutaj Altaria jest jak najbardziej tego warta. Jest po prostu cudowna. Przyznam, że jedna z ładniejszych kart, jakie ostatnimi czasy e, widziałem w ogóle. No, także teraz idę Lost Zone Boxem. Trochę się cykam, bo troszeczkę go zmodyfikowałem. Dominik pewnie, czy też Jerzyk by mnie zabili za to, w jaki sposób to zrobiłem, chociaż nie wiem, nie wiem. Dominik się bał wypowiedzieć na temat tego deku, chociaż pokazywałem mu go jeszcze przed ostatnimi e, zmianami tak naprawdę. Screamtail może być przydatny w Gardii. Exploud i Aegislash. Zostały nam dwa boostery do końca. Dwa z Roaring Moonem i na razie no nie wygląda, żeby coś, coś tutaj miało w ogóle y, ciekawego być. To mnie trochę martwi. Znaczy no na razie to ten Screamtail tylko i Luxurious Cape, a ja szukam counter catcherów, gdzie są trenerzy. Okej, Iron Bundle, jego sobie odłożę też. Future Booster Capsule Energy. To mi brakowało do playsetu, teraz już mamy wszystkie cztery. Pansear, Exploud i czy na ostatniej pozycji mamy jakiegoś E X-a, chociaż nie. Lokix. Ostatni booster dzisiejszego openingu.
Powiem wam, cykam się. Cykam się. Czy tu będzie cokolwiek, szczerze mówiąc, bo na razie wychodzi, że na dwa blistery mamy tylko Altarię. A jak widzieliście w poprzednim odcinku z Lost Zone'owymi, znaczy e, Lost Originowymi blisterami, było lepiej. No ale Dottler. Przed, przedostatnia karta tego openingu. Czy na slocie Reversa coś nam się trafi? Nie. Na slocie Reversa nic nie ma. Czy na ostatnim slocie będzie chociaż E X? Moi drodzy, jest Parasol Lady w full arcie. No to nam chyba trochę nadrabia finansowo. Parasol Lady w full arcie. Naprawdę bardzo ładna karta. Bardzo ładna karta. Miałem okazję się nią tradenąć, ale kolega nie chciał się tradenąć za Iron Handsa. Finalnie się pozbyłem Iron Handsa i to nie był chyba najlepszy deal. Ale ta Parasol Lady jest naprawdę, naprawdę cudowną, piękną kartą. No zobaczcie sami, jak ona się mieni, jaka ona jest po prostu piękna. Piękna. No ale mamy dwa dropy. Takie full art i alt art z tych lepszych. No ja narzekać nie będę. Ale póki co wam dziękuję. Trzymam kciuki, że dobrze wam pójdzie na Regio. Wy też trzymajcie kciuki, żeby mi dobrze poszło na Regio, bo bez trzymania kciuków to, to, to już kaplica, umarł w butach, jakby dolne stoły najniższe w ogóle. Tragedia. I do zobaczenia następnym razem, już za tydzień. Cześć!